dziewięćdziesiąt procent godzin, które spędzasz na nauce, to kompletna strata czasu. A najgorsze jest to, że to nie twoja wina, ale głupiego i nieefektywnego sposobu, w jaki się uczyłeś do tej pory. A w tym filmie powiem ci, dlaczego twój sposób uczenia się jest nieefektywny oraz podam ci cztery proste zmiany, które pomogą ci zaoszczędzić tygodnie, a nawet miesiące zakuwania. I wiem, co mówię, ponieważ właśnie te cztery rzeczy pomogły mi w liceum w jeden rok przejść z tego typowego trójkowego ucznia w tego piątkowego i zdać maturę na bardzo dobre wyniki, pomimo ogromnych zaległości i ciągłego uczucia zmęczenia. Do tej pory twój sposób uczenia się prawdopodobnie wyglądał w ten sposób. Wracałeś ze szkoły do domu autobusem już totalnie zmęczony i jedyne, co chciałeś w tym momencie robić, to jest po prostu to, aby walnąć się na to łóżko i odpocząć sobie. Ale nie mogłeś, ponieważ następnego dnia miałeś pisać tą kartkówkę, sprawdzian, oddać tą pracę domową i musiałeś siąść do tej nauki, mimo to, że ci się nie chciało tego robić. I okej, w końcu zmuszasz się do tego wysiłku, siadasz przed to biurko, ale nie masz w ogóle nawet planu, co masz zamiar zrobić. Więc z tego powodu po prostu wyciągasz pierwszy lepszy przedmiot, pierwszy lepszy podręcznik i zaczynasz się uczyć, trzymając jednocześnie swój telefon na biurku koło książek. Jednocześnie zaczynasz pasywnie przeglądać ten podręcznik, tak jakbyś scrollował na TikToku, myśląc, że w ten sposób coś zapamiętasz. Albo po prostu zaczynasz robić najprostsze zadania, które już umiesz robić, ponieważ to jest łatwe. Ignorujesz swoje słabe strony, ponieważ boisz się wychodzić poza swoją strefę komfortu i sprowadzasz się do robienia tego, co już umiesz. I tak właśnie spędzasz kolejne godziny przed tymi książkami, bez robienia sobie żadnych takich krótkich przerw, myśląc, że w ten sposób właśnie wygląda ta nauka, że tak niby powinno się uczyć. Przez to czujesz się jeszcze bardziej taki zmęczony, masz już tego coraz bardziej dosyć i po prostu siedzisz te kolejne godziny, myśląc, że im więcej będziesz siedział przed tym biurkiem, przed tymi książkami, tym więcej zapamiętasz. Następnego dnia idziesz do tej szkoły, do, na to zajęcia, piszesz ten test, sprawdzian, egzamin, oddajesz tą pracę i dostajesz znowu jakąś dwójkę lub nawet trójkę. I zastanawiasz się niby dlaczego, skoro spędziłeś tyle czasu ucząc się, a i tak twoje wyniki nic nie dały tak naprawdę. Jednak prawda jest tutaj taka, że to nie jest twoja wina. Twoja powolna nauka i wyniki nie wynikają z braku inteligencji czy zdolności, ale z tego, że korzystasz ze starych i nieefektywnych sposobów uczenia się. A oto właśnie cztery proste zmiany, które pozwolą ci rozwiązać ten problem. Kiedy zaczynałem uczyć się do matury ogólnie, pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, nie było robienie arkuszy egzaminacyjnych z poprzednich lat, przeglądanie lektur obowiązkowych czy przeglądanie moich notatek. Pomyślałem sobie w tamtym momencie, że skoro mam spędzić kolejny rok na takiej intensywnej nauce nad nad tą właśnie maturą, to najlepszym poświęceniem mojego czasu w tym momencie było właśnie to, aby nauczyć się, jak się uczyć. I faktycznie to zrobiłem. Przejrzałem wszystkie książki, podręczniki, filmy na YouTubie, artykuły, podcasty, wszystko po prostu, co wpadło mi w ręce i co miało w sobie nazwę o tym, jak uczyć się. Dzięki temu nie musiałem spędzać godziny cały czas każdego dnia nad tymi książkami, a i tak zapamiętam o wiele lepiej te wszystkie informacje. Dlatego za każdym razem, kiedy podejdziesz do jakiegoś tematu, umiejętności, w pierwszej kolejności naucz się, jak uczyć się tej konkretnej dziedziny, zanim faktycznie do tego przystąpisz. Swoją drogą, jeżeli jesteś obecnie uczniem lub studentem i chciałbyś zwiększyć swoją produktywność, aby jednocześnie zwiększyć swoje wyniki na zbliżających się egzaminach, kliknij teraz pierwszy link w opisie, aby dołączyć do mojego programu produktywności dla uczniów. Pamiętam, jak siedziałem na lekcji religii, próbując jednocześnie rozwiązywać arkusze egzaminacyjne z poprzednich lat z matematyki podstawowej. To było jeszcze trzy cztery miesiące przed tym, jak miałem pisać właśnie tę maturę. Dlatego w tamtym czasie po prostu starałem się wypełnić każdą minutę jakimiś produktywnymi czynnościami, które Miało mi pomóc dobrze wypaść na tym teście. I po prostu nie było lepszej okazji w tamtym momencie niż właśnie to, aby robić arkusze z poprzednich lat na religii. I tak właśnie zrobiłem, jednak w tamtym momencie zauważyłem pewien problem. Mianowicie nie mogłem się w ogóle skupić. Ciągle słyszę jakieś różne hałasy, nauczyciela, który próbuje prowadzić lekcję. Co chwilę słyszę, jak ktoś gada z inną osobą, a poza tym odczuwam takie nieznośne zmęczenie, którego zawsze doświadczam właśnie w tych godzinach popołudniowych. I właśnie przez to w ogóle nie mogę się skupić na tych zadaniach. Mija cała lekcja, a mi nawet nie udaje się skończyć połowy arkusza z matematyki podstawowej, co uświadomiło mi w tamtym momencie, że to tak naprawdę nie ma sensu. I postanowiłem sobie, że po prostu od tej pory będę się uczył tylko w miejscu i o tej porze, w której mogę się tak faktycznie skupić. Dlatego znajdź chwilę i miejsce, w którym możesz się faktycznie tak skupić na tej nauce i naucz się, jak to robić. A jeżeli chcesz poznać dokładne taktyki, jak zwiększyć twoją produktywność i twoje skupienie, sprawdź teraz mój program produktywności dla uczniów. Kiedy zaczynałem przygotowywać się do matury, jednym przedmiotem, którego tak się najbardziej chyba bałem, to był właśnie polski, a w szczególności wypracowanie z polskiego, ponieważ nigdy tak naprawdę nie byłem z tego dobry. Nie pamiętam chyba, abym dostał jakąś wyższą ocenę niż ta właśnie trójka z jakiegoś mojego wypracowania. Zawsze miałem z tym problem, zwlekałem z tymi wypracowaniami, robiłem to na ostatnią chwilę i oddawałem zawsze najgorszą pracę taką. I po prostu w tamtym momencie to była dla mnie taka naturalna decyzja o tym, aby po prostu skupić się więcej na tych wypracowaniach z polskiego. Nie będę skupiał się na interpretowaniu jakichś wierszy albo obrazów, to by było tylko stratą czasu, skoro wiem, że i tak już umiem to robić. Dlatego po prostu skupię się na tym, z czego jestem najgorszy, czyli z tych wypracowań. I tak właśnie zrobiłem. Zacząłem robić coraz więcej tych wypracowań. Jeżeli zauważyłem, że na przykład mam problem z pisaniem wstępu, to po prostu skupiałem się, jak pisać dobry wstęp, jak tworzyć dobrą tezę, hipotezę i te wszystkie właśnie elementy. Jeżeli mam problem z rozwinięciem, to skupiałem się bardziej na tym, jak budować akapity, jak łączyć akapity, jak tworzyć zdania, które są spójne i poprawne gramatycznie. Jeżeli mam problem z zakończeniami, no to skupiam się na tym i robiłem coraz więcej i więcej właśnie tych wypracowań i zacząłem też analizować moje prace, co każdy właśnie taką próbę i poprawiać moje błędy, te akurat, które się często może po- pojawiły i automatycznie, jak pewnie się domyślasz, stałem się lepszy w pisaniu tych wypracowań. Nie stanowiło już dla mnie to takiego większego proble- problemu, po prostu zaczynałem to robić i dodało mi o wiele większą taką przewagę na tej maturze, dzięki czemu udało mi się ten egzamin napisać na osiemdziesiąt procent bez żadnego problemu. Dlatego wniosek jest tutaj taki: bądź bezwzględny w pracowaniu nad swoimi słabymi stronami. Pozostało mi szesnaście godzin do kolokwium z sieci komputerowych na studiach, a ja kompletnie nic nie wiem. To ma być moje drugie kolokwium właśnie w tym semestrze i naprawdę zależy mi na tym, aby to zdać, ponieważ poprzednie kolokwium już i tak musiałem poprawiać. Dlatego dobrze chciałem wypaść na tym teście, aby już nie musieć w ogóle poprawiać tego przedmiotu. I właśnie w tamtym momencie już miałem zamiar zacząć od tej takiej typowej mojej rutyny, kiedy właśnie zaczynam się uczyć. Już miałem sięgnąć po moje notatki z zajęć albo na przykład instrukcje, które udostępniałem prowadzący. Jednak tym razem postanowiłem zrobić coś inaczej. Tym razem postanowiłem wykorzystać jeden ze sposobów na naukę, który dowiedziałem się z podcastu Andrew Hubermana i który jest podobno jednym z najlepszych sposobów do tego, aby się uczyć czegokolwiek. Z tego właśnie powodu wyszukałem całą listę pytań, zadań z poprzednich lat z tego konkretnego przedmiotu na kolokwiach i po prostu zacząłem siebie testować. Po prostu wybierałem jakieś otwarte pytanie z tej całej puli pytań i starałem się odpowiedzieć na nie samodzielnie, bez patrzenia na odpowiedź. I na początku szło mi tak strasznie ciężko, ponieważ pierwszy raz patrzyłem tak naprawdę na tą pulę pytań i to było naprawdę ciężkie, a jednak z czasem zauważyłem, że idzie mi coraz lepiej, mogę odpowiedzieć na coraz większą liczbę pytań, aż w końcu mogłem odpowiedzieć po prostu na całą tą listę pytań, na którą, którą sobie właśnie zebrałem i którą potrzebowałem do tego, aby zdać to kolokwium. I co ciekawe, zajęło mi to dosłownie dwie godziny, a nawet mniej, a następnego dnia napisałem to kolokwium na piątkę. Mimo to, że jeszcze dzień wcześniej, jeszcze szesnaście godzin wcześniej w ogóle nic nie wiedziałem, co muszę wiedzieć na to kolokwium, aby to zdać. I to doświadczenie pozwoliło mi zrozumieć, że testowanie to nie jest sposób na sprawdzenie twojej wiedzy, ale sposób na jej nabywanie. Dlatego za każdym razem, kiedy czegoś się uczysz, zmuszaj się do takiego aktywnego przypominania sobie różnych pytań, zadań, które musisz zapamiętać, zamiast pasywnie je przeglądać. I na końcu chciałbym dać Ci tutaj wyzwanie. Po prostu wybierz jeden z tych czterech haków, które Ci tutaj podałem. Nieważne, czy to będzie zebranie informacji o tym, jak uczyć się do danego egzaminu, danej dziedziny, danego przedmiotu, uczenie się w takim cichym, spokojnym miejscu, tam gdzie możesz się skupić, skupienie się na Twoich słabych stronach, albo wykorzystywanie tej metody aktywnego przypominania i testowania się z danego materiału, który musisz opanować. Po prostu wybierz jeden z tych technik i wykorzystaj je jutro, a nawet już dzisiaj. Jeszcze raz, jeżeli jesteś obecnie uczniem lub studentem i chciałbyś zwiększyć swoją produktywność, kliknij teraz pierwszy link w opisie, aby dołączyć do mojego programu produktywności dla uczniów, gdzie dowiesz się wszystko od tego, jak wyznaczać konkretne i osiągalne cele, jak zarządzać Twoim czasem, jak poprawić Twoje skupienie, czy jak zwiększyć Twój poziom energii w trakcie dnia. Mam nadzieję, że chociaż jedna z tych technik Ci faktycznie pomoże. Kliknij ten film, aby dowiedzieć się, jak sprawić, aby nauka była tak uzależniająca jak media społecznościowe. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.